Moi drodzy, zdecydowałem się na to wideo po iluś latach z mojej, no chyba mogę tak już wskazać, drugiej czy trzeciej rodzinnej miejscowości, Nacza. Woronowski rajon, Grodzieńska Obłość, województwo grodzieńskie, powiat woronowski, przy samej litewskiej granicy między Wilnem a Grodnem. Wjeżdżamy, no ja teraz idę, wchodzimy do Naczy. No, cała historia, dlaczego ja tu chatę pokupiłem kilka lat temu, dzięki komu, to jest oddzielny magazyn do nagrania. Natomiast zakochałem się w tej miejscowości. Czy dlatego, że tu jest wszystko wspaniałe? <laughs> To nie, nie. Ideały to będą w niebie już po śmierci, jak już wersja optymistyczna osiągniemy. Nowy asfalt. Znaczy asfalt tutaj był wcześniej, ale położono no, dywanik nowy. To jest in plus. Natomiast tutaj mamy, że tak powiem, taki w miarę centralny rozjazd i na prawo, nie będę tam już chodził, bo to trzeba by kilkaset metrów zrobić. No przystanek, tam mamy nacką szkołę wieloklasową, tam też jest poczta. Natomiast no rzeczywiście problem jest taki, że miasta się bardzo mocno rozwijają w Białorusi. Te, co znam, Grodno, Brześć, ile tam powstaje nowych bloków, całych mikrorejonów, już nie mówiąc o Mińsku. Natomiast no, to wszystko się dzieje też kosztem, że ludzie z mniejszych miejscowości wyjeżdżają. No ja jestem tu zakochany, że tak powiem, w tej miejscowości. Teraz jestem po raz pierwszy, aż się zatrzymam na chwilę. Po raz pierwszy w życiu po trzydniowych zbieraniu kartoszki. 3-4 godziny, jeden dzień był 2 godziny. Boże drogi, z moim troszkę brzuchem tak się chylać i to, a nie mogłem odstawać od tych wszystkich, co bystro zbierali. Ja nie wiem, jeżeli ktoś z młodzieży, 30-40-latków, którzy już go znają internet i tak dalej, aplikacje, nie był na zbieraniu ziemniaków, to niewiele co wie o życiu. Natomiast ci, którzy w 80., w 90. latach, tu wchodzimy w taką trochę strefę półcienia, zbierali po hektar, niektórzy mówią po 5-10 hektarów, że zbierali tygodniami, miesiącami te ziemniaki. Absolutnie ja ich podziwiam, że w depresję nie popadli. Ja po 3 dniach i tylko 2-3 godziny na dobę, ale bardzo sobie cenię, Tę fizyczną pracę. Szczególnie jeżeli tam pracuje 5, 6, 8, 10 osób. Ten zbiera, ten koszyki wysypuje, ten już traktorem podjeżdża, ten zażartuje. Potem oczywiście wszyscy robią obiad dla wszystkich pracowników, podziękowanie takie. Nie masz czasu na depresję, nawet nie masz czasu na ćwierć depresję. Kochani, ja tutaj wam teraz snimam budynek, być może początek XX wieku albo koniec XIX. Kiedyś to był budynek parafialny, teraz jest, jakby to nazwać, klub, dom kultury. Oczywiście on jest wpisany na projekty historycznej renowacji, no ale ciężko będzie z tą renowacją, ale tu też się odbywa ileś razy w ciągu roku i takich spotkań, i potańcówek, i Nowy Rok, witanie. Ale wrócę do zbierania tych ziemniaków. Główna ulica w Naczy. Ora et labora. O, chyba jedzie jakaś maszyna, to zejdziemy troszeczkę na bok. Słuchajcie, żadne głupoty nawet po 2-3 godzinach wam nie przychodzą do głowy. Fizyczna praca, ora et labora. No dobrze, ktoś by powiedział, no dobrze, jest labora, zbieranie ziemniaków, dojenie krowy, niestety liczba pojedyncza, niemnoga. Kiedyś to było setki, koło 300 krów. No dziś, no oczywiście setki krów są, ale, że tak powiem, w takich zbiorowych gospodarstwach, a indywidualnie nie wiem, czy kilkanaście się zaczęło. Natomiast w Naczy nie ma problemu z ora, z modlitwą. Mamy przepiękny neogotycki kościół Niepokalanego Poczęcia Najświętszej Marii Panny, aczkolwiek największy odpust i odpusty, jakie tu były kiedyś na tysiące ludzi, setki furmanek z końmi tu przyjeżdżały, potem setki samochodów. No, a dziś są dziesiątki. Dlaczego? Dlatego, że ta nasza nacka parafia w wyniku, no już nie będę mówił tych politycznych, gorbaczowskich rozrób, została przerżnięta, porezana na pół. I część zostało po litewskiej stronie, połowa zostało no, na tej naszej białoruskiej stronie. Piękny neogotycki kościół. Kiedyś za dnia, żeby było lepsze światło, zrobię Taki materiał od środka. Tutaj w środku są wiele z historycznych nagrobków, 200-letnich na przykład, między innymi nagrobek, tylko nie wiem, czy on tu jest pochowany, może bardziej pomnik, Narbuta, historyka, który, no, Litwa się do niego przyznaje, Białoruś się do niego przyznaje, myślę, że jakoś Polska się też przyznaje. Tutaj w Naczy jest jego nagrobek. Piękny, neogotycki, duży kościół jest w stanie pomieścić, no, myślę, że grubo ponad tysiąc osób. No natomiast chciałoby się, żeby te osoby były. Mówię, ponad połowa parafii została poza inną granicą. Miejscowe władze zrobiły też tablicę pamiątkową, no, historyczno-informacyjną, co tu się znajduje, z którego roku to pochodzi i tak dalej. Kontynuujemy spacer Naczą nocą. Dlaczego ja go kontynuuję? Zostało mi około 5-6 minut i chciałbym Państwa dowieźć do chaty, którą kupiłem. No wiem, od kogo kupiłem, natomiast jest problem z ustaleniem, kiedy ona była wybudowana. Zaciągnąłem języka i okazuje się, że chata jest prawdopodobnie sprzed wojny, znaczy doprecyzuję, sprzed pierwszej mirowej wojny, sprzed pierwszej światowej. Bo już w okresie międzywojennym te babcie, które mi sprzedały tą chatę, które były rodzone w Polsce, znaczy w granicach II Rzeczypospolitej, one powiedziały, że ich tata już tą chatę kupił, ona już tam stała. Tutaj mamy nasz sklepik Rodny Kut. Można powiedzieć taki wielobranżowy. Bardzo sympatyczne panie pracują na kilka zmian. I no już ciężko powiedzieć, czy z 1905 roku, czy z 1915 roku. O, teraz już mamy lepsze światło. Latarnie główne sprzed pierwszej mirowej wojny. Babcie, zaprzyjaźniliśmy się. Białoruś, przyjeżdżam ze strachem. Ileś lat temu to kupowałem. Ja gdzie? One wszystko po polsku mówią. Wyprały mi poszewki na poduszkę, szafy zostawiły, ileś tam węgla, drzewa do palenia, piecki, firanki w oknach oczywiście. No i myśmy się zaprzyjaźnili, ja im z Polski coraz coś przywoziłem, czy trzeba było gdzieś do lekarza, do sklepu, nie wapros, jedziem. <clears throat> Z kolei oni Gdzieś przenocowali mnie, pokarmili. No Boże drogi, no mówię, ile Polacy tracą? Czy ci Polacy, którzy są Polnische Katholische Mission in Deutschland, Kanada, USA, США, Österreich, Szwajc i tak dalej. Może tu nie ma wielkich pieniędzy, jakiegoś bogactwa i to jest urok zresztą tych wiosek, które zachowują jeszcze klimat. Bo pod wielkimi miastami, o, to już tam, kochani, wioski, to Polacy mogą być w kompleksach, jakie domy są budowane, z jakimi obejściami. Ale jeszcze gdzieś tak dalej od dużych miast jest ten klimat tej duszy, tego serca wiejskiego. No i teraz tutaj skręcamy już na naszą, znaczy na naszą ulicę, no, na moją ulicę. Tu mamy taki pomnik związany z II wojną światową. Tu mamy taki kołodziec, czyli studnię. Znaczy studnia tu była przed dziesiątkami lat, a to jest taka nadbudówka, ale jej odkopanie, że tak powiem, nie ma problemu. Jest możliwe. Teren jest zabezpieczony. Natomiast studnia dalej jest na ulicy. No, też część ludzi ma już swoją gminną wodę. Czy tam jak to skazać, no miejską wodę. Więc jest ten klimat zachowany tych starych chat, ale przede wszystkim jaki klimat? Serdeczności. Oczywiście też trochę wiejskiej ciekawości, jaka maszyna przejedzie, jaki samochód, kto do kogo zajedzie i tak dalej. Ale ja parę razy się spotkałem, no wiadomo, ja całe życie prelekcje, komputer, jakieś książki. O, jak cyborg się teraz odbija, mają moje okulary. A powiedzmy jakąś listewkę przybić, jakieś techniczne rzeczy, coś się złamało, coś pospawać, coś wymienić, nawet w samochodzie, w maszynie. Nie ma problemu. Ten sąsiad pomaga ci w tym, ten pomaga w tym. No to jak ja nie mógł z kartoszką pomóc? Tym bardziej dla mego fizycznego zdrowia. No i to jest nasza ulica. Nasza ulica i zaraz dojdziemy do mojej chaty, no już do tych super sąsiadów i chaty mojego przyjaciela, który pokupił na końcu tej ulicy, aż tam daleko, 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 tam za jeziorkiem, za kościołem. Zresztą on ma piękne widoki. Fakt, że nigdy w niej nie był, ale ma piękne widoki. U mnie takie widoki średnie, bo jestem, że tak powiem, między chatami, między bardzo starymi chatami. W nocy kamera tego tak nie oddaje.
O, i tu, kochani, zaprosiłem was do mojej 100, może 120-letniej chaty. Kto znaje. Niebo zachmurzone. Troszkę cwietuszków jeszcze po tych babuszkach zasadzonych. No tu w nocy to nie widać, ale czerwoną, krasną asterkę widać. Что могу сказать? Приглашаем w Białoruś. Prezydent Łukaszenka nie tylko dla Polaków przedłużył i wprowadził dla praktycznie, no trzeba powiedzieć, no wszystkich, no praktycznie wszystkich państw Europejskiego Sojuzu bezwizowy wjazd. Niestety Polska zrobiła dokładnie odwrotnie. Żeby ktokolwiek z Polaków, nawet na karcie Polaka, mógł do Polski wjechać, stoi to niesamowite pieniądze, niesamowite nerwy, niesamowity czas i często w ogóle zapłacisz, ale bez jakiegoś wielkiego motywowania po prostu do Polski nie wjedziesz. Wstyd mi trochę za Warszawę, ale tutaj powietrze, wozduch. Jesteście w stanie przeżyć rzeczy, których w zachodniej Europie, gdzie są piękne katedry, piękne pejzaże, piękne Alpy, lazurowe wybrzeża, Costa del Sol i inne cudowne rzeczy. Ale Polak takiego serca, jak tu spotyka, mówię o tej zachodniej Białorusi, nigdzie nie spotkacie. Tych, którzy tu przywoziłem, wjeżdżali z szokiem, jak tu jest pięknie, jak tu jest czysto, jak tu jest bezpiecznie, a wyjeżdżali ze łzami. Chcielibyśmy tu jeszcze zostać. No ale oczywiście obowiązki nie pozwalają i zachęcam, do czego zachęcał mój profesor, daj mu Boże niebo, docent Kosecki, proszę nie wierzyć w to, co Wronka tu nagrał, proszę to sprawdzić.